Dobry widzowie, witajcie na kanale PS Gaming. Dziś gramy w Fortnite. Na razie ja gram, znaczy ja teraz gram sam, bo koledzy nie odbierają. I no po prostu sobie pogramy. Tylko nie wiem co. Jakby to jest. Wiecie co? Oczywiście. A, jak możecie, to zostawcie subika i lajka. Ale pamiętacie moje tamte konto, tam gdzie miałem Midasy i tak dalej. Kiedyś, tak? To odkąd nie nagrywałem, to przez to, że nie miałem jak w ogóle grać, bo tamte konto, nie wiem, nie mogę już odzyskać. A to jest te konto z Nintendo. Tak się szafka prezentuje. Jakby ja mam nowe, jak chodzi z Nintendo, tylko że chodzi o to, że to jest, wiem, że to jest z pierwszego sezonu, tylko że to po prostu kupiłem sobie. No dobra. I muszę odsunąć ten fotel. Ała. Sorki, że tak długo nie nagrywałem. Bardzo was za to przepraszam. Ale nie, przecież nagrywałem we Włoszech. A nie, bo to się nie wysłało. Dobra. O Jezu, proszę. No to dopiero teraz gram dzisiaj w Battle Royale, bo chciałam, bo podobno są jakieś właśnie Fall Guysy widzę. A tutaj jest Fall Guys widzę. Więc zagramy, to jest chyba Battle Royale, jak dobrze myślę. To póki się będzie ładowało, ja zaraz przyjdę. Zaraz będę. Jestem. Akurat właśnie, bo też musiałem bardzo długo, znaczy z tatą, to musieliśmy tak długo robić, żeby się zalogować na telewizor, bo na Nintendo nie będę mógł nagrywać, bo przecież telefonem nagrywam, a jak będę trzymać Nintendo, będę musiał jedną ręką grać na Nintendo i poza tym też mi ręka zdrętwieje. Więc dlatego gramy tak. A wy w ogóle widzicie cały ekran? Bo ja nie wiem, sprawdzę. Chyba tak, przepraszam, że jest daleko, tak.
Ble, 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 ble. Ej, tu czy jest jakaś mapa? Co to jest? To jest no, jakiś wyścig. Dobra, ja tam idę. Pewnie wszyscy tam polecą, ale czemu nie spróbować? Powiem jedno. I nie grałem, kiedy jeszcze są statki jakieś. Ale nie wiem, czy już są. Nie ma już tego statku, no to te pewnie nie wiem. Oto lotnia, która daje mi 2000 euro. Dobra, to lecimy na Fall Guysy. W ogóle tam mam dolecieć, czy tam coś jest? Mi się wydaje, że wlecieć się nie da, bo to by było bez sensu. Bo chyba oglądałem shorty i po prostu scrollowałem, scrollowałem i był Szaman FM. Tak się wydaje, i tam był jakiś follow ludek, powiem, ufoludek. Znaczy ja mam grę Fall Guys, ale jakby o to chodzi, że nie tylko Fortnite mi usunęło, wszystkie postępy w grze, na przykład, nie wiem, no dużo miałem gier i na wszystko straciłem. No i dobra, i czy coś tutaj właśnie jest? Chodzi mi. Właśnie, jakiś follow ludek. Ufolo ludek. Ja chcę to. Ja to chcę. Dzień dobry, panie ufoludku. Ej, co ja mam za skina? To jest ta bohaterka. Tan, taran. A tu mam ograniczony czas. A tu działa tak samo jak wy. No, tak samo. To samo, wszystko tak samo. Dobrze idę? Bo ja nie... <gasps> Ja mam na to zdążyć. No i dobra, już ko... Tu są jakieś prawdziwi ludzi. Ludzie, ludzie. A to jest typek? Bo ja nie wiem już. Ja jestem już poplątany. Nie. Nie, proszę, proszę, proszę. Proszę was. Ja chcę zdążyć. Nie! Nie no! Nie, koronki już nie straciłem jakąś koronkę. Nie wiem, o co tu chodzi. Jest jakaś jeszcze... Jest meta! A nie, tam jest meta. Nie! To spada, to się zapada. Aha. Dobra. Szybko. To jest jak Honey Drop w Stumble Guys. Gra dzieciństwa grałem kiedyś. O! Nie! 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 No i super, nawet tutaj straciłem czas. Takim jestem nubkiem. No i teraz została mi tylko jakaś brązowa koronka. Zrobiona z dirta z Minecraft. Uj. No i co? Mam lecieć gdzieś? Mogę znowu pobić jakiś rekord. Co to koło mnie lata? Co to jest?
O, i to dało mi ity i super, a ja nie mam jak zebrać tych itów. Taki ze mnie głupek. Ej, przepraszam, bo ja... Moje itemki tu zostały. Mordo, no. Czy ty je właśnie wykupsztalałeś? O nie, ty wykupsztalałeś. Odejdźmy, bo on ma prywatne sprawy. A ktoś się bije. Ja nie broni nie mam. No i super, ktoś się bije, a ja broni nie mam, no. Nie, ktoś we mnie strzela chyba. No przestań, mordo, może zaprzyjaźnijmy się, no. Ja wezmę to, a ja cię kilofem. Mordo, no zaprzyjaźnijmy się. No i kurde, no nie miałam jak. Dobra, jeszcze raz. Shit. Oh shit. Oh shit. To jest picie, miam miam. Chyba. Piję tylko jeden smak, więc nie wiem, czemu mówię miam miam. Lepiej pijcie wodę. Dziwne. Ja nie wiem czemu. Mam pewnie jakiś dźwięk kidosowy. Nie jestem kidosem. Ale chodzi o to, że mi zmienia głos na YouTubie. Wiem, że inaczej mnie, ale mówią, że koledzy mnie inaczej słyszą niż na YouTubie. Więc magic. Magic in the summer. Wow. I nie wiem, co zrobić. Chyba że jak dzisiaj będę mógł, bo ja nie wiem, czy będę mógł, bo dziś idę na mecz Jaga kontra nie wiem, jakieś coś. Na tę Ligę Mistrzów. Czy tam coś, no chyba tak. Jak się to nazywało, nie wiem, jestem poplątany, lubię piłkę, chodziłem na piłkę, ale nieważne. Znaczy nie nieważne, tylko mam nadzieję, że Jaga wygra. Będę tam iść na pieszo, bo czemu nie? No i no nie wiem, czy nagram, a jak zdążę, to nagram filmik z moim kolegą Tymkiem, jak będzie mógł. Kalambury. No Minecraft kalambury, czy jak tam to się nazywało. Trudno, nie obchodzi mi. A to zawsze jest na zimowym? To jest zawsze na zimowym. To ja lecę, mordo. Mordo, nie ma tak. Mordo, ja tu lecę, nikt tu nie może lecieć oprócz mnie. Bo jestem w King Bruce i Karate Mistrz. Na bramce stoi i wszystkiego ja się boję. O, posąg widzę. A mogę wlecieć? Właśnie chcę spróbować. No i da się wlecieć, mordo. Po polsku. O! O! No i tak się... A! Ale jak wy możecie już biegnąć?
Robię speedruna. To. Nie, nie, co ty, mordo, mnie obijasz? Co ty robisz? Mordo, uspokój się! Nie wiem, czy ja jestem już daleko. Mam 30 sekund. To może będę miał srebrne. Albo brązowe, ale mam nadzieję, że srebrny. Już wiem, że nie mogę tego zmarnować tak jak wcześniej. Że itemki... O kurde, nie widziałam tego nawet. Ale speedrun? Robię speedruna. Speedruna. Nie. Rybka, zostaw mnie, ja tu chcę lecieć. Nie, 4 sekundy. To znika. Jestem na to bardzo zły. Ale będę miał srebrną koronkę. No i nie będę mieć srebrną. A nie, będę mieć srebrną. O ty, no co mi podkradasz bloki? Ty jedno mały skrzacie. Ty gnomku, ty kraulu jeden. No nie, nie, będzie srebrna, czyli lepsze. Dobra, i wyląduję byle gdzie, tam trochę dalej. Ale ładny ptaszek. Czemu to jest ptaszek? Właśnie, czekaj, co? Nowość, plecak. Plecak dostałem, mordy! Czy wy to wierzycie? Dobra, szybko. No i ktoś we mnie strzela. Otwieraj mi się! Szybko daj mi pompę i tyle. Nie zostawię cię tak bronią. Moja piękna broń. O ty! Ty mnie strzelasz? A no, masz szczęście. A nie, nie masz szczęścia, bo jesteś bambikiem. Easy z tobą! O, ładna, fajna broń. I like this. Dobra, wypijmy poteczki, bo ja chcę szybko zabrać moje wszystkie ity, bo przydadzą mi się. No i teraz to pijemy. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. No i mamy. Papa. Dobra, idziemy się bić. Fame MMA. Chodź tutaj. No, boisz się? A wiem, nie wiem, gdzie jesteś, ale co? Ja mam nadzieję, że to się nagrywa. I okazuje się, że wszystko się nie nagrywało. Ludzie, gdzie jesteście? No przepraszam, mam odkleję, ale... <gasps> Słyszycie? Deadpool! Deadpool zginął! O, miałeś fajną broń, mordo. O, i fajną strzelbę. Co to za strzelba? To ta. Mordo, myślisz, że ja ślepy jestem, że ja cię nie widzę? Mordo, animosie jeden. Tyż.
Czemu ty z daleka mnie tą pompą bijesz, no? Co z wami jest nie tak? Ludzie. Nie rozumiem was kompletnie. Mogliśmy się dogadać, ale woleliście chyba nie. No bo jesteście ludźmi. To normalne. Nie! Nie! Mój impuls. Poteczki. Mogliśmy się dogadać, mordy. Ale wy woleliście nie, woleliście. Jak się to upał! I love this. Niam. I teraz mam snajperkę. Będę snajpować. A wy w ogóle widzicie co mój ekran? Bo ja podłożyłem telefon o szklankę, więc... Nie tą z wodą. Tą inną, tą Magic in the Summer. Dymek. Kroczki. Uj. Mam dwie epickie bronie. Trzy! Nie, dwie, bo to bronie, a nie jakieś implusy. Od teraz to będę nazywać implusy. In plu plu. In plu plu. Będę to nazywać plu plu. I tyle. Kolejny Fall Guys? O! Fu! Little bit. Little bit. To jest jakiś pros. Nie, no ja się poddaję jak tak. No czemu nie mogę użyć mojego impulsa? No jak ty mnie w locie strzelać, mordo? Ja tak będę uciekać. Powiedz mi, ja będę tak uciekać, będę używać moich wszystkich impulsów, żeby chociaż przeżyć. Chyba impulsów nie ma. No to teraz czas na ucieczkę. Chyba że kogoś zesnajpimy. Właśnie tutaj bardzo dużo osób się zbiera, więc trochę lekko pole... No i nie trafiłem, jaki mis. Nie, no i teraz nie będzie mnie widzieć. Wychodź stamtąd. Jezu. I będzie się budować i zaraz po prostu squituję z Fortnite. Ja nie jestem Seti, ja nie jestem Kami, ja nie jestem Potter czy tam jak tam. I don't. Away. A bird, bird. Look at this. I'm a bird, bird. And Martin. To już przegrałem. Poddaję się, jakichś prosów trafiłem. Może dla was to są nubki, ale... No ja jestem nubkiem. Dawno nie grałem w Fortnite, więc proszę nie mieć do mnie problemu. No ale ja chcę się bić.
Czy to dalej działa z snajpą? Bo ja nie wiem, gdzie jest krzaczek. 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 Dobra, jest tam krzaczek. Level 2. Działa! Normalnie. I widzę trochę. Ten krzak jakby znika. Dobra, to jest prawda chyba. Chyba, że jestem ślepotą i źle to... Dobra, jest krzaczek. A nie, on dalej tam chyba jest. Nie wiem, no nie. Już chyba to był prank. This is prank, bro. Jestem bidakiem. Jestem bidakiem. Po prostu po polsku jestem bidakiem. Karągły. Karka, karkurka. Karkówka. Karkówka, koleje. Karkówka koleje będę to nazywać. O, snajperka tu. Ale scam, bro. Kultury trochę, jesteśmy w bogatym miejscu. Parasol. O! Po piciu. Mniam, mniam. Piciu robi mniam, mniam. Nice. A to co to? Nie wiem, co to jest za broń. Wow, i to ma nieskończone naboje. Auto jedzie, no. Ale nie można jechać na chodniku. Halo, nie można jechać na chodniku. To jest zabronione. No i co się budujesz? No i co się budujesz? Ale aim, po prostu nadludzki aim. No. No i uciekaj mi stąd. Krasnoludzie jeden. No. Żeby mi tak więcej nie było. Ale poleciał? Chyba naprawdę się przestraszył. W sumie mnie to się nikt nie boi, bo jestem bambikiem, ale... That is not my problem. Jabłuszko. Kto chce free apples? Nie no, żartuję, to moje jabłka. No ej! Żartowałem tylko. Żartowałem tylko, ty. Głupku jeden. No i jeszcze auto jakieś jedzie, widzę to. Jezu, jakiego jumpscare'a dostałem. Nie no, wystraszyłem się totalnie. No ludzie, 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 no. Spokoju trochę dajcie, no. Czemu pompy nie używałem? Odpowiedź brzmi, nie wiem.
Żarełko. Znaczy bandaże, znaczy co? Nie jem bandaże. Poteczki. I like this. Dobra, już ciebie nie potrzebuję w naszym składzie. I don't need it. Dobra, i coś. Może masz Big Potę? Proszę pana, czy pan ma Big Potę? Panie Zeusie z Fortnite, czy pan powróci? Nie. Ja jestem z krzatkiem, ja jestem teraz Crowley. Do ich sklepu i będę przeszkadzać im w pracy. Oni mają zniszczony sklep. A nie. A macie samochód do wynajęcia? Halo? Nie. Okej. Szkoda. No trochę szkoda. Bo ja bym pojeździł moim autkiem. To nie Cybertruck. Nie, nie, nie. A to co? A to ta pompa. Ale nie chcę takiego auta. Ja chcę takie brum brum Lamborghini. Wyglądam, jakbym, nie wiem, dostawał strzału milion razy. <gasps> Wow! Mecz! Ej, ej, bo medalion mnie goni, no. Weź, no weź, mordo. No przepraszam, ja nikogo nie okradłem. Das jest, no, wcale nie okradłem auta, ale co? No proszę was, no nie strzelać we mnie moje piękne Lamborghini, które przed chwilą ukradłem. Znaczy, to nie jest Lamborghini, ale piękne auto. Proszę. Oh no. Mogłem nie być na tej imprezie. Nie zdałem prawka. Znaczy mam prawko, ale które wylosowałem w chipsach, ale mam prawko. Wcale nie jeżdżę po wodzie, znaczy na plaży. Jak ja jeżdżę pod wodą. Ej, moje autko! A ten medalionista dalej mnie goni, bo ja już nie rozumiem. Dobra, powiedzmy, że ja tu siedzę, a ja ukradam te auto i będzie deal. Deal czy nie deal? Będę miał co robić. No tam jest te auto. No i teraz jestem Skibidi Muso. Miu. Niepotrzebny jesteś w naszym składzie.
O, kaktusy. Gdzie jest? Biją się? Ja też chcę, ale ja kogoś rozjadę. Deal? Deal, proszę? Ale ja nie jestem pan Bananek. Bananek. Co ty robisz? What is that? Jeszcze raz. Nie wiem, nie rozumiem tych ludzi czasami. Czemu mnie trzy osoby oglądają? Nie wiem. A może tamten AFK-uje i... No co za... <gasps> Czy to Cybertruck? A ja nigdy nie miałam Cybertrucka. Nie mam. O Jezu, jakie fajnie to wygląda, ale nie chciałbym mieć swojego Cybertrucka w prawdziwym życiu. Nie wiem, bo to jest jakieś kwadratowe coś. Ale fajne ma turbo. Chyba że to ktoś sobie dokupił. Nie wiem, ale fajnie wygląda. A ja pójdę naprawić to auto. Jestem Tesla Cybertruck. Przepraszam, może się zmieszczę, co? Jestem... O Jezu. Liczy się? Liczy. No i teraz będę jechać moim... Znaczy nie moim, ale ukradłem, ale od teraz to jest moje. Powoli wjeżdżamy. Nie no, żartuję. Mordo, tylko żartowałem. Niepotrzebny nam jesteś. O, nieźle. Ale ja wolę brum brum szakataka. Uuu, nice. Ty już w naszym składzie nie jesteś potrzebny. Mogę ci zniszczyć opony, no i co? Łyso ci pewnie teraz. Goodbye. Ej, bo auto jedzie. Tu! Aha, dwa auta jadą. Ale śledzą mnie? Kolejny Cybertruck? Nie wierzę. To jest mój nowy. Podoba wam się? Ale ktoś się edytuje. To ja jestem RIP. Ale jak oni się biją, to ja chyba też. A to medalioniści. Tesla! O! Moje! Moje, moje, nie twoje! Moje, moje, nie twoje. Kaktus był ja. Ominąłem go.
Ła. Piciu, piciu, miam, miam. I mam na bogato. Prawie mnie zabił, ale moje, moje, nie twoje. Czekaj, jak to się mówiło? Ole mole. Teraz jestem bogaty. Mogę żyć w świecie luksus. Czy tam był prawdziwy typo? Tu mnie nie ma. O. Co latać? Nie można latać. Publiczne miejsce. W publicznym miejscu nie można latać. Bo to jest niedozwolone. Nie wiem, ja wolę się chyba nie wtrącać. O ty jedno! Rozjechałem cię, teraz będziesz naleśnikiem na mój obiad. No masz poteczkę, no i to ja rozumiem, deal. A teraz niestety muszę zostawić Cybertrucka, bo ja nie będę tego robić już. Panie Cybertruck, musimy się pożegnać. Nie wiem, ile ty masz HP, ale mnie to nawet w ogóle nie obchodzi. On mocno wybucha, czy nie? Mocno. No i teraz zostawiłem po sobie ślad, co? No i jestem RIP. A macie może apteczkę? Będę z Gretkiem tutaj. Będę prosić o apteczkę. Apteczka. Please. O, bandaż. Też się przyda na uleczenie. No działa, działa. Magic. Tam jest Coca-Cola! Nie uwierzycie mi. Znalazłem Coca-Colę. Niam, niam. Niam, niam. Nie. No i super, mogłem jeszcze wypić trochę. Znaczy tego bandaża bym mógł się trochę uleczyć. No nie mam 200 HP, bo mam 198. Ale... Nie, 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 nie no. Nie. Uff. Ja tu stoję. Ja tu stoję, nigdzie nie wychodzę. Dobra, niech będzie, może być drugie miejsce, ale najlepiej, żeby było one. Niam, niam. <gasps> Bije się ktoś, chyba.
Ja też chcę. Znaczy ja nie chcę, ja nie. Niam, niam. Zabiłem 10 graczy. Czyli jak ze 100 zabiłem jakby... Przepraszam. Ja nic złego nie zrobiłem. Nikt mnie nie widział. O. Przepraszam. Ja nic nie zrobiłem, proszę pana. Obiecuję panu, że ja jestem dobry. O. Nie no, jest! Dostał pompę! O, koronka się przyda, ale już nie mogę jej zebrać. No i co? Chilluj bombę, mordo, teraz na kanapie. No ja se też pochilluję. No to co? Chyba koniec, bo nie wiem, ile już to nagrywam. Mam nadzieję, że wam wystarczy. No i do widzenia, papa. Pa.